Dwa, trzy. Jak ty się nazywasz, dziewczynko?
Zuzia.
A jaka Zuzia?
Enozel.
A czyja ty jesteś córeczka?
Mamy i taty.
A jak się twoja mama nazywa?
Mama Dorotka i tatuś Raniu.
A babunię masz?
Tak.
A jak się twoja babunia nazywa?
Babcia Dorotka.
Babcia Dorotka, niemożliwe. A wyciągnij rączki z buziaczka.
Babcia Tereska.
A dziadziuś?
Kaziu.
A oma?
Adi.
Oma Adi, a opa?
A Pawili.
No, słuchaj kochanie, a powiedz mi, chodzisz do przedszkola?
Tak.
I fajnie tam jest?
Pani Beatka i pani Kryś.
Jest pani Beatka i pani Krysia. A dzieci jakie? Jakie tam są dzieci? Z jakimi dziećmi się bawisz? Tak dużo? I jak się nazywają?
Martyna Balt i druga Martyna Balt.
Aha. A powiedz mi, córeczko, a kto mieszka w lesie?
Wilki i Jeże.
Tak, a sarenki?
A co ty masz?
A jak nakręcam film, robię z tobą wywiad, Zuziu.
Pokaż mi, co ty masz.
Ale ja ci zaraz pokażę, ale usiądź jeszcze, bo chciałam ciebie o coś zapytać.
Ej, film.
Film nakręcamy, tak.
In die Kamera.
No a powiedz mi, a jaką bajkę lubisz oglądać?
Hello Kitty i Myszka Miki i Świnka Peppa.
Aha, a co lubisz jeść?
Makaron z mięsem i drugi makaron z mięsem.
Makaron z mięsem, a parówki?
Tak.
A danio?
A tak.
Tak?
Jest to danio.
Jak ty chcesz danio? Dobrze, tatuś ci przyniesie. Poproś tatusia, żeby ci przyniósł danio.
Jest to danio.
Ale poproś ładnie, powiedz, tatuś, proszę cię o danio.
Proszę cię o danio.
Natürlich sofort.
A Zuziu, a powiedz, jak umiesz liczyć tak jak tatuś?
1, 2, 3, 4,
No a dalej?
4,
A dalej?
4,
No jak umiesz? Eins,
2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10.
acht. Super! A jak tatuś mówi na spodnie?
He?
Jak tatuś mówi na spodnie?
Hose.
Hose. A jak mówi na widelec? Gabel.
Gabel.
A co to jest Sonne?
Zone to jest słonko.
A mesa?
A mysa to jest nóż.
Nóż. A Schaukel?
A soki to jest usta.
A Stuhl?
A stół to jest stół.
Tisch?
Ty. A co jest
Stół.
stół?
Naprawdę?
Und was ist das?
Film.
Ein Film und der läuft im Fernsehen.
Dym.
Fernsehen. No, super.
Na.
A co to są Socken?
Jakie to są skarpetki.
A bluzę?
A bluza to jest bluza.
A Mütze?
A może to jest czapka.
A jakie?
A jakie to jest kurtka?
<laughs> Brawo! Brawo, myszko. A jak tatuś mówi dziękuję?
Dziękuję, to jest plaza.
<laughs> A jak mówi tatuś danke, to co to znaczy? A bitte?
Dziękuję. A to jest plaza.
A jak tatuś mówi Gesundheit?
Gesundheit. Na zdrów.
No zdrówko.
Und was trinkt Tato gerne?
A co tatuś pije?
Kawę.
Kawę.
Und was noch?
Mleko.
Mleko. No grzeczny ten nasz tatuś.
<laughs> Schwarz.
Co?
Und was guckt Tatusch immer im Fernsehen?
A co oglądasz z tatusiem?
Film i kościół.
Film i kościół und
Zbal.
Fußball.
Und
Und Tenis.
Tenis.
A Zuzanka też umie już grać w tenisa, prawda?
O tak.
O, to, o!
A ty?
Zuziu, a masz ciocię?
Ciocie Ale.
I jaką jeszcze?
Ciocie Majole.
No. A jaką masz kuzynkę?
Julcie i Kamilkę.
Mhm. A brata masz jeszcze takiego?
A brata Mateusz.
Tak, i lubisz ich, tak? Lubisz się z nimi bawić?
hast du eine Oma und einen Opa?
Tak, ona już powiedziała.
Tak.
Aha.
Powiedziała.
A gdzie mieszka twoja oma i opa?
O takim In Kassel.
In Kassel, ale to jest in Deutschland?
Tak.
Tak. A babcia z dziadkiem gdzie mieszkają? Babcia Tereska? W Pieszycach.
Takim piesycach.
A ty gdzie mieszkasz? Gdzie mieszkasz, córciu?
Też piesycach.
W Kamionkach. A jeszcze powiedz, jaki mamusia ma samochód.
Kamion BMW Honda.
Aha, no to super. To dziękuję za wywiad, proszę pani. Dziękuję bardzo.
Dankeschön.
Dziękuję bardzo.